Radiostacja, dzień dobry. Halo?
Warszawa pierdoli Wrocław, pierdoli.
Nie, ja naprawdę mam dość. Tu... <laughs> Ja prosiłem przed pro pro programem Liroya, żeby specjalnie nie przeklinał, a tu się okazuje, że Warszawa przeklina. Radiostacja, cześć.
Cześć, mówi Suja z Warszawy. Ja mam takie pytanie do Liroya.
Mhm.
Czy blaszczy pytonga?
Słucham?
Liroy, czy blaszczysz pytonga?
A ty?
Ja nie. A chapiesz dzidę?
No to ja też. A ty siorpiesz pisiora?
<laughs> Radiostacja? To na razie sześćset dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć sześć dwa pięć trzy sześć trzy zero radiostacja.
Halo?
Tak?
E, dzień dobry, czy mogę zadać Liroyowi małe pytanie?
E, Zadawaj.
E, czemu ty, Fiucie, się kojarzysz z hip-hopem w Polsce?
Nie wiem, po prostu widocznie tak uważam.
Słuchaj, zepsułeś tak sytuację, że dzieciaki małe myślą, że ty jesteś hip-hopowcem, a ty pieprzysz takie bzdury, stary, że normalnie mają ciebie dość ludzie wszędzie.
No ale ty masz problem, stary.
No nie mam problemu, właśnie ty masz problem.
Poważnie.
No to teraz powiedz...
Nie, ja akurat żadnego nie mam, jestem wyluzowany.
Dobra, teraz...
Stary, przyjadę do Kielec i będę ci normalnie, będziesz mi e, pytonga laskał.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Obiecuję ci, stary, zobaczysz i przyjadę z całą Warszawą i będziecie cię pierdolić w dupę.
Na razie,
Dobrze, dobrze.
Obiecuję ci.
papa, pozdrawiamy, życzymy ci tego samego, radiostacja.
<laughs>
Halo?
E, tak?
Nie pokazuj się we Wrocławiu.
Dobrze.
<laughs> Ja czy Liroy? E, to nie wiemy, na wszelki wypadek obaj nie będziemy jeździć. Radiostacja sześćset dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć sześćset dwadzieścia pięć trzydzieści sześć trzydzieści, radiostacja. Halo? To spróbuję ten drugi numer telefonu, radiostacja.
Ja mam nadzieję, że ci pozerzy tutaj dzwonią, żeby się walili na ryj, bo są normalnie debilami. Pierdolić ich.
To się zaczyna robić makakofonia. Ja przypominam, że nie jest po dwudziestej drugiej, więc ja bym sobie tego raczej nie życzył. Radiostacja.
Siema, znowu ja. To już to jest pieśń jakaś, ludzie. No będzie mi tu pytonga laskał na antenie, burak jeden z drugim.